Siema wariaty, ja jestem Pain, a to są oczywiście kolejne growe nowości, czyli kolejna część a z cyklu, w którym pokazuję swoje comiesięczne growe zakupy. A teraz mamy podsumowanie września... Września? Kurwa, października, nie września. Mamy podsumowanie października. Oczywiście zawsze mi się te miesiące mylą. No przyznam, że- chociaż cholera, mówię tak co miesiąc, ale przyznam, że w październiku troszkę dobra mi wpadło i można nawet powiedzieć, że troszkę przesadziłem, gdyż kupiłem praktycznie większość premierowych gier albo na premierę, albo w, w jej okolicy, a co dość mocno odbiło się na moim portfelu, na moich finansach. Ale już trudno, listopad czy grudzień to będą już raczej, mam nadzieję, cholera, o wiele spokojniejsze miesiące. No ale na razie skupmy się na tym, co było w październiku, a było naprawdę sporo dobra. Mamy Sega Mini Drive'a Mini, a czyli miniaturkę od Segi, miniaturowego Mega Drive'a, którego naprawdę bardzo chciałem mieć, gdyż no, z oryginalnym Mega Drive'em no, nie miałem nigdy nic wspólnego. A więc to można powiedzieć, że w większości z gry, które tutaj są wbudowane, wgrane, to jest mój pierwszy kontakt z nimi. A ogólnie mamy tutaj czterdzieści dwie gry, chociaż tak naprawdę jest ich ciut więcej, gdyż tak, na pudełku informacja jest o czterdziestu dwóch grach, ale taka bardzo fajna ciekawostka, że po zmienieniu języka menu konsoli na bodajże japoński, ogólnie jakiś skośny, a dostajemy jeszcze te kilka gier, które było niby wyłącznie puszczone w Mega Drive'ach mini na rynek właśnie azjatycki, tak? Na rynek skośny. Więc tego naprawdę sp-, jest sporo, a sama miniaturka robi naprawdę fajne, pozytywne wrażenie. Jeszcze się z nim niestety nie bawiłem zbyt długo, więc też nie mam za dużo o niej do powiedzenia, po-, poza tym, że no pierwsze wrażenia są naprawdę bardzo, ale to bardzo pozytywne. A no jak już posiedzę z tym troszkę dłużej, jak ogarnę trochę więcej wolnego czasu. A teraz jest z tym naprawdę ciężko, gdyż poza jakimiś tam swoimi prywatnymi rzeczami, a poza ogrywaniem premier, a to jeszcze szykuje mi się małe, że tak powiem, przemeblowanko w pokoju, gdyż dochodzą mi półki na ostatnią wolną ścianę i wszystko tutaj widzicie praktycznie zmieni swoje położenie. Teraz w sumie wszędzie jest syf, tak tutaj nawet widać cały czas takie kupeczki gier, no tego jest naprawdę dużo, a więc też czasu nie mam niestety tyle, ile bym chciał, no ale z Mega Drive'em na pewno jeszcze posiedzę, na pewno jakiś materiał o nim zrobię. A dalej mamy z premierowych rzeczy Wiedźmina trzy na Switchu. Ogólnie ten Wiedźmin dostał bardzo fajne fizyczne wydanie, które raczej nie zapomnę, to wrzucę zdjęcia. O, to był taki fajny kartonik, były naklejki, no wiecie, praktycznie wszystko to, co było w tym fizycznym wydaniu na duże konsole, poza soundtrackiem. A tak, no cholera, Wiedźmin na Switcha, no nie mogłem tego nie mieć tak naprawdę. A i powiem wam, że ku memu zaskoczeniu ten Wiedźmin działa naprawdę świetnie na Switchu. Naprawdę chce się w niego grać na Switchu, no sprawdza się wręcz idealnie. Ale sądzę, że też, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku jakiś materiał o tym Switchowym Wieśku powstanie, bo sądzę, że jest to temat, o który naprawdę warto porozmawiać, ale no Wiedźmin na Switcha, naprawdę mega świetny R P G, a na rewelacyjnej konsoli.
Dalej mamy drugą część Yooka-Laylee. A powiem tak, z pierwszą częścią Yooka-Laylee jeszcze nie miałem kontaktu niestety, mimo już ją posiadam gdzieś tam na półkach. A dwójka mnie bardzo zainteresowała tym, iż jest to gra w dwa D. Ona swoją stylistyką, swoim klimatem, swoim, swoją rozgrywką mocno nawiązuje do klasyków pokroju Mario czy Donkey Kong. A pograłem w to troszkę. Jestem w sumie na chyba ostatniej lokacji, czyli mi tam niewiele tej gry zostało. No i powiem wam, że gra mnie niesamowicie zaskoczyła. Ogólnie kupiłem to, było dość tanie na premier, tam chyba okolice stu dwudziestu złotych. No a gra jest jednym z moich większych zaskoczeń, jeżeli chodzi o ten rok i jest to, nie powiem, że jedna z lepszych gier w tym roku, ale na pewno jest to mega solidna pozycja, którą warto zapamiętać, którą warto ograć, szczególnie w sumie jeżeli lubimy platformówki, no to nawet trzeba w to zagrać. A, no gra się w to cudownie, gra się w to świetnie, gra wygląda prześlicznie, a ma parę swoich fajnych pomysłów, swoich fajnych a, patentów. Na przykład poruszając się po mapie świata możemy wejść w interakcję z jakąś rurą, chyba rurą, mniej jakimś kranem, z czymkolwiek, co puszcza wodę. Puścimy tą wodę, ona tam sobie leci po takiej ścieżynce i ta woda może wle- wpłynąć do takiej książki. Do książek wskakujemy, żeby odpalić kolejny level. Jeżeli ta woda się dostanie do tej książki, to odpala nam się alternatywna wersja tego poziomu, gdzie cały level jest zalany wodą, jest pod wodą. I takich patencików jest tu więcej. Naprawdę, no mówię, gra się w to rewelacyjnie. Jeżeli lubicie platformówki, to naprawdę warto się tym zainteresować. Nawet jeżeli wam się pierwsze Yooka-Laylee nie podobało, to sądzę, że dwójce warto dać szansę, gdyż no, z tego co widziałem jest naprawdę kompletnie inna gra. Dalej mamy pakiet, dwa pakieciki, czyli dwie części Baldur's Gate'a i Tormenta razem z Icewind Dale'em. A czekałem na te premiery, powiem wam szczerze, a mimo że pierwszego Baldura w wersji Enhanced, bo to ogólnie są wersje gry Enhanced, mimo iż tego pierwszego Baldura miałem już ogranego, tak dwójki jeszcze nie miałem przyjemności ogrywać w swoim życiu, a jednak to jest gra, którą trzeba ograć, szczególnie jak się R P G lubi. A Icewinda też miałem ogranego, ale Tormenta za to jeszcze nie miałem skończonego. Więc sobie uznałem, że te wersje konsolowe będą bardzo fajnym pretekstem, żeby te gry zaliczyć w końcu. No i niestety tym pretekstem nie są, gdyż każdy z tych pakiecików, każdy z tych pudełko, pudełek zawierających dwie gry został wyceniony na około sto osiemdziesiąt do dwieście złotych, co jest ceną niesamowicie dużą, cholera jasna za dużą, gdyż to są po prostu pecetowe porty. One nie oferują kompletnie nic więcej ponad to, co widzieliśmy na pececie, ponad to, co na pececie można kupić za około pięćdziesiąt złotych. I mówię, tutaj cena jest chorym żartem. Jakiś materiał ogólnie o portach, gdzie właśnie będę i o, ogólnie odświeżenia gier, które wysło, wyszło ostatnio, materiał zamierzam zrobić. Powoli się do niego przygotowuję. Więc teraz też tylko tak w skrócie. W sumie mówiłem o tym już na odcinku z Crash Team Racinga, do którego link znajdziecie w opisie tego materiału.
Ale tak, no to absolutnie nie są gry warte swojej ceny, na padzie gra się w to naprawdę źle. I szczerze mówiąc odradzam wam tego zakup, powiem tak, ja to kupiłem, wy już nie musicie, unikać tego jak ognia. O ile same gry są naprawdę cudowne, to są klasyki R P G-ów, gry, w które trzeba zagrać, tak wersje konsolowe to jest najgorszy sposób, żeby w to wszystko zagrać. Dalej jest Zombieland, o którym materiał już był na kanale, więc sobie odpuszczę, a opowiadanie o nim po prostu odsyłam was do opisu tego filmu. A MediEvil, ten odświeżony, który jeżeli byliście na moim a, premierowym streamie, w sumie stream puściłem dwa dni przed premierą, a to wiecie, że gra mi no nie podeszła, a bardzo się, może nie tyle co rozczarowałem, gdyż już po demku miałem taką rozterkę, czy to kupować, czy tego nie kupować, ostatecznie jednak kupiłem. I trochę żałuję, szczerze mówiąc, bo gra mi w ogóle nie podeszła, jest... Powiem tak, o ile ona wygląda świetnie, a słucha jej też się równie e, przyjemnie, gdyż audio zostało bardzo fajnie wykonane. Tak niestety trzon gameplayowy to siedzi korzeniami mocno w erze P S jeden, a jeżeli by to porównywać do odświeżeń Crash Team Racinga, trylogii Crasha czy Spyro, no to MediEvil wypada naprawdę słabo. A jeżeli nie jesteście fanami tej serii, tego kościotrupka, no to raczej może być ciężko, tak? Gdyż mówię, to jest po prostu gra z P S jeden, praktycznie, że jeden do jednego, tylko że w ładnej oprawie graficznej, to tyle. W to się naprawdę ciężko w tej chwili gra. Dalej Concrete Genie, które też miałem w sumie odpuścić, ale jakoś przechodząc się między regałami z grami w jednym z marketów uznałem, że dobra, biorę to, przekonało mnie. A toż to ogólnie taka wizja artystyczna, powiedzmy, kupiło mnie to. A tu chodzi o to, że takim pędzelkiem sobie malujemy po ścianach różne potworki, różne dżiny i one, powiedzmy, ożywają. Ogólnie całość jest o malowaniu wszystkiego. No też nie będę wam fabuły zdradzał, tym bardziej, że nie jestem jakoś specjalnie daleko w grze. Tylko tytuł mnie rozczarował i to dość mocno, a spodziewałem się takiej przygodówki, platformówki z nastawieniem mocnym na historię. I okej, może ta historia się rozkręca później, a może to jest fajne takie artystyczne doświadczenie, w to się, na to się przyjemnie patrzy, fajnie się maluje po ścianach bloków, które widzimy. Tylko gra się w to cholera słabo, to moim zdaniem leży jako gra, gdyż sam pomysł na gameplay, sam główny motyw, jak popychać tą historię do przodu, jest taki, że po prostu idziemy tam przed siebie po, powiedzmy, jako tako otwartych lokacjach, one nie są zbyt duże, ale są dość otwarte. A szukamy żaróweczek i malując ściany odpowiednich budynków, te żaróweczki zapalamy i na tym polega cały gameplay w Concrete Genie. I powiem tak, po pierwszej godzinie miałem tej gry dość, ona mnie mega znudziła. Pograłem jeszcze jakąś godzinę, półtorej, nadal mam dość, ale możliwe, że to przemęczę, gdyż naprawdę jestem ciekawy, jak się fabuła rozwinie, ale mówię, jeżeli chodzi o sam gameplay, jest naprawdę słabo moim zdaniem.
A dalej Outer Worlds, czyli chyba jedno z moich większych zaskoczeń w tym roku, co mnie bardzo cieszy. A też się nie chcę za bardzo rozgadywać o tej grze, gdyż w sumie za chwilę będę o tym materiał nagrywał. A więc nie wiem, kiedy on jeszcze wleci, ale strzelam, że po paru dniach może od tych growych nowości, bo mówię, tego samego dnia, którego te growe nowości nagrywam, no, będę nagrywał też materiał o Outer Worldsie. A jeżeli, nie wiem, śledzicie mojego Instagrama na przykład, do którego również link znajdziecie w opisie, to wiecie, że gra mi się bardzo spodobała. Dla mnie to jest mocne dziewięć na dziesięć, a tak powinien wyglądać Fallout, to jest dobrze zrobiony Fallout. A ogólnie planowałem to sobie ograć w Game Passie, bo gra trafiła na premierę do Game Passa na Xboxie One i na P C-cie. A gdyż tam początkowe zajawki, no nie przekonywały mnie do tego tytułu, nawet nie chciałem tego kupować, ale wiecie, jak ktoś trafia do Game Passa, to czemu by tego nie spróbować? Ale tam nie miałem czasu, żeby sobie na premierę to sprawdzić w tym Game Passie, tam później zasłyszałem jakieś mega pozytywne opinie o tym tytule, tam ludzie byli zachwyceni, a wszyscy ludzie, których tam zdanie jakoś szanuję, powiedzieli jednogłośnie, że to jest sztos. A no to co, no to dzień po premierze kupiłem sobie pudełko na P S cztery i powiem wam szczerze, że nie żałuję. Spędziłem z tą grą, ja wiem, chyba może około dwudziestu do trzydziestu godzin, tam nie ma licznika, więc ciężko mi powiedzieć. I bawiłem się cudownie i po skończeniu czułem taką pewną pustkę, ale mówię, więcej o tej grze powiem wam na osobnym materiale, więc tam możecie śledzić albo mojego Facebooka, żeby wiedzieć, kiedy on wleci, albo po prostu śledzić mój kanał. Ale no gra jest niesamowita. A i to chyba już na tyle, jeżeli chodzi o premiery z października. Ale trafiły mi się jeszcze dwie wrześniowe premiery, które we wrześniu z różnych powodów odpuściłem, ale w końcu je zacząłem nadrabiać. I mamy tak, Zelda Link's Awakening na Switcha. A to też mnie dość mocno zaskoczyło, gdyż sama oprawa mnie początkowo mocno odrzucała, była dla mnie zbyt kolorowa, zbyt plastikowa. Ale jak zacząłem w to grać, zacząłem się tego przekonywać, tak grało mi się w to naprawdę spoko, spędziłem z tym trochę naprawdę przyjemnych, sympatycznych godzin. No i dla mnie to jest taka gra na siedem, siedem i pół, ale mówię, nie jest to żaden kocur na Switchu, to nie jest to tu must have, to nie jest to, co musicie ograć, ale jako taka gra przygodowa, taka troszeczkę, może nie tyle co na odmurzenie się, bo tu jednak trzeba troszkę główkować, co po prostu, żeby spędzić przyjemnie wolny czas, to naprawdę ta Zelda sprawdza się świetnie, jest naprawdę bardzo udaną produkcją. I również udaną produkcją są trzecie Borderlandsy, które z racji tego, że część druga mi w ogóle nie podeszła, miałem odpuścić. Ale tak samo jak w przypadku Outer Worlds, ja zasłyszałem masę pozytywnych opinii. Tutaj mi jeszcze ludzie, którym jako tako ufam, mówili, że okej, dwójka ci się nie podobała, ale trójka ci się powinna spodobać. No i trójka mi się spodobała, trójka mi się spodobała bardzo. A jak zaczynam w to grać, ciężko mi się od tego oderwać, gdyż strzela się tu cholera niesamowicie dobrze. Też bardzo fajnie rozwiązano rozwój postaci, tutaj jest masa umiejętności, są wieloklasowości tych postaci, naprawdę idzie stworzyć własną maszynę do zabijania na swój sposób. No gra się w to cudownie, a klimacik też jest niesamowity, gdyż mamy kilka planet do odwiedzenia. A jeszcze gry nie skończyłem, gdyż katuję ją wyłącznie na streamach, więc też jeżeli chcecie uczestniczyć w takich streamach, no to Wie, wiecie, gdzie ich szukać, wszystko na YouTubie ląduje oczywiście. A no i tak, mówię, dalej będę te Borderlandsy katował, gdyż gra się w nie cudownie. Podobno jest tryb split screen, co mnie bardzo cieszy, gdyż gier z takim trybem na obecnej generacji jest naprawdę mało. Ale tak, Borderlandsy trzy, fajne, pozytywne zaskoczenie, strzelać tu genialnie i powiem wam tak, po tym jak przesunęli premierę Dooma Eternal, na którego mega czekałem, poczułem taką pustkę w sobie, ale Borderlandsy tą pustkę wypełniają. No i dalej mamy już jakąś losową kupkę gier, tak, czyli rzeczy, które mi jakoś tam przy okazji wpadały, ewentualnie sobie kupiłem od jednego, powiedzmy, mojego człowieka. A nie jest tego dużo, ale naprawdę się dość ciekawe rzeczy trafiły. Cholera, to słonko zaczyna świecić. Ale mamy tak, X-Blades, czyli grę, którą już kiedyś na P C skończyłem, ona jest dla mnie niesamowitym krapem. Ale powiem tak, no była tania, kosztowała około dziesięć do piętnastu złotych. Z tego, co się zauważyłem, na P S trzy jest dość ciężko dostępna. Przynajmniej ciężko mi było ją dostać, więc jak to zobaczyłem w takiej cenie, to uznałem, że okej, biorę. Grać to już drugi raz nie zamierzam, ale plus jeden do kolekcji po prostu. A dalej South Park Kijek, Kijek Prawdy, czyli naprawdę kapitalna produkcja. Pamiętam, że kiedyś się w to na P C zagrywałem, chyba nawet jakoś niedługo po premierze. W sumie z tym nawet taką mam, powiedzmy, że śmieszną anegdotkę. A właśnie chwilę po premierze to jeszcze bodajże chodziłem do gimnazjum, a wtedy nie miałem w żaden sposób za bardzo swoich pieniędzy, trzeba było troszeczkę kombinować, żeby cokolwiek zdobyć. A jako że bardzo chciałem w tego South Parka zagrać, a to chyba była już końcówka roku szkolnego, czy tam jakieś dwa trzy miesiące do końca roku, to po prostu sprzedałem wszystkie swoje <laughs> podręczniki szkolne, których cały czas używałem i sobie tego South Parka na P C ta kupiłem i w sumie podręczniki później się pożyczało na lekcjach, więc to nie było z tym problemu. A więc to mnie jakoś nie zabolało, ale naprawdę cieszyłem się, że mogłem tego South Parka ograć, bo no gra jest cudowna, tak? Nawet nie tylko fani serialu będą się z tym dobrze bawić, tylko ludzie, którzy mają specyficzny humor, bo jednak South Park się charakteryzuje specyficznym poczuciem humoru i to jest tu mocno uwydatnione i no mówię, gra się w to świetnie, naprawdę idzie się mocno pośmiać. I dalej Tenchu Z, czyli Tenchu, którego myślałem, że już posiadam, ale się okazało, że go jeszcze nie posiadałem, że ten zakup z jakiegoś powodu odwlekałem cały czas. No w końcu się trafił za jakieś bodajże dwie dyszki, więc hej, czemu nie, pewnie sobie kiedyś w to zagram. Dalej mamy Psychonauts pierwsze na P S dwa. A w ogóle mnie mega cieszy, cieszy, że to trafiłem w chyba naprawdę atrakcyjnej cenie, gdy za to dałem za kompletne wydanie tego. A bo oczywiście jest i manual. Dałem za to dwadzieścia pięć złotych. A z tego, co widziałem jakimś Allegro, czy co mi ludzie mówili, którym się chwaliłem, że to kupiłem, mówiłem, że ta gra lata na aukcjach po około osiemdziesiąt sto złotych, więc chyba naprawdę fajnie trafiłem. A no w Psychonautsów chciałem zagrać od dłuższego czasu, mam nadzieję, że znajdę trochę czasu i ich ogram. Podobno gra jest rewelacyjna, w sumie dwójkę zapowiedzieli jakiś czas temu, więc wypadałoby to ograć. A więc mówię, bardzo się cieszę. I jeszcze też taka ciekawostka, jak wrzuciłem fotkę tych Psychonautsów na swojego Instagrama, To tam chyba po paru godzinach wśród osób, które to polubiły to zdjęcie, dały to magiczne serduszko, znalazło się również studio, które tą grę robiło, czyli Double Fine, czyli hej, naprawdę spoko. A dalej mamy Marvel versus. Capcom Ultimate, Ultimate, kurwa, Infinite. A gra, którą już miałem okazję tam chwilę sobie ogrywać na Game Passie, bo ona również jest chyba cały czas dostępna w ramach usługi Xbox Game Pass. A tam mi się spodobało, zagrałem sobie kilka walk, było naprawdę przyjemnie, okej. No i uznałem, że hej, skoro mi się podoba to, co widziałem w ramach Game Passa, w ramach tej cyfrowej zawartości, tak uznałem, że sobie kupię fizyczne wydanie na P S cztery. Ogólnie kupiłem na P S cztery, a nie na Xbox One, bo jednak wolę P S cztery, nie lubię za bardzo Xbox One i, i tyle kupiłem na P S cztery, brak większej historii. Ale gra mi się naprawdę przyjemnie, jeszcze na pewno sobie niedługo ten wątek fabularny, bo jakaś fabułka tu jest, zaliczę. Dalej mamy z takich bardziej śmiesznych rzeczy, a Dorę na D S a. Powiem tak, jeżeli chodzi o moje przygody z Dorą, to kiedyś ogrywałem coś na P S jeden. To coś na P S jeden było dalekie od dobrej gry, w sumie kiedyś o tym bloga nawet pisałem, może ktoś jeszcze pamięta. A później ogrywałem Dorę na Game Boyu Advance, która ona nie była złą grą, o, ja się z nią nie bawiłem dobrze, ale to była dobra gra dla młodszych. No i teraz nie mogłem sobie odpuścić a okazji kupienia Dory na D S a. Mam nadzieję, że kiedyś to ogram. Materiału raczej o tym nie będzie, bo nie mam jak zgrywać gameplayu z D S a, ale jakiś post może na Facebooku się wysmaży, jak to ogram. No ale hej, jest Dora, jest uchodźca meksykański popierdalający na jakimś jednorożcu, więc to musi być dobra gra. Dalej Ghost Recon na trzy D S a. To dostałem od mojego ziomka, dzięki ci wielki wariacie, a cholera, nie pamiętam już za co dostałem, albo za to, że mu jakieś gry pożyczałem, albo po prostu nie miał co z tym zrobić, mniejsza. Dał mi to, zajebiście, cieszę się. Pamiętam, że chciałem to swego czasu kupić, a pograłem w to dosłownie chwilę po tym, jak mi przyszło i hej, zapowiada się naprawdę spoko. Taka bardziej gra taktyczna, ale na trzy D S tak jeszcze się fajnie sprawdzają. Dalej kilka gier na P S P, a wiecie jak to w growych nowościach, nie mogło Fifuni zabraknąć, więc jest Fifunia zero dziewięć. A jest Crazy Taxi. Tutaj szczerze przyznam, że nawet nie wiedziałem, że Crazy Taxi wyszło na P S P, ale wyszło, pograłem w to chwilę, jest naprawdę spoko. No i Ape Academy, czyli jakby kolejna część Ape Escape'a. To też chciałem mieć na P S P, mogłem to już kupić kilkukrotnie, ale niestety w wydaniu Essential. Teraz się w końcu udało dorwać, a wydanie premierowe. I jeżeli chodzi o gry, to jeszcze nam cztery tytuły na P S dwa zostały, w tym wyścigi mrówek. To jest chyba na podstawie tego filmu Mrówka Z, ale mogę się mylić, jeszcze tego nie odpalałem. Kosztowało chyba piątkę, więc Co, co to są za pieniądze? A no zobaczymy, wyścigi mogą być naprawdę ciekawe. Jeżeli o wyścigi chodzi, to mamy Shoxa. Shoxa, o którym no masę pozytywnych opinii słyszałem. Cieszę się, że w końcu się udało go dorwać w naprawdę spoko cenie, bo tam chyba około piętnastu złotych albo dziesięciu nawet. No jeszcze tego niestety nie odpalałem, ale no z tego, co widziałem po gameplayach, z tego, co ludzie mówili, gra jest naprawdę, no naprawdę, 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 naprawdę dobra. A no i się zobaczy. A dalej Transformersy, dokładnie to Transformers Armada, bo ta gra również ma taki podtytuł. A, okej, gier o Transformersach trochę było, niektóre były lepsze, niektóre były gorsze, ale to podobno jest naprawdę warte uwagi. O tym również dużo dobrego słyszałem. No i cieszę się, że w końcu dorwałem. I cieszę się również, że dorwałem coś takiego jak Space Invaders Anniversary. To jest jakaś składanka różnych odsłon Space Invaders, czy tam różnych wersji. A odpaliłem to na moment i faktycznie jest tutaj czym się bawić. Wiadomo, Space Invaders to jest gra, która gameplayowo się nie, nie starzeje, ona się nigdy nie zestarzeje, to cały czas sprawia przyjemność, to się cały czas fajnie gra. No jak już chyba mówiłem na innych growych nowościach, lubię takie bardziej retro składanki. I to też mi się udało dorwać w mega niskiej cenie, bo chyba tam piętnaście złotych, więc sądzę, że naprawdę warto było. I tak, jeżeli chodzi o gry, to byłoby to już wszystko. Ale to nie jest wszystko, co kupiłem związanego z grami. Może wiecie, jaka jest sytuacja z grą Ghost Recon Breakpoint. A, no nie okazało się dobrym tytułem. Masa błędów, tam masa problemów, a ogólnie sama gra podobno jest słaba. A w ciągu dwóch tygodni, mniej więcej dwóch tygodni od premiery staniało to do okolic stu pięćdziesięciu złotych, czyli cena poszła jakąś stówę w dół. Ale nie, ale nie, spokojnie, nie kupiłem tego Breakpointa jeszcze. Ale nie tylko Breakpoint staniał, nie tylko gra, ale również figurka, która była oddzielnie sprzedawana. I tak, kupiłem sobie figurkę właśnie z tego Ghost Recona, która początkowo kosztowała trzysta złotych, z tego co kojarzę. Mi się ją udało dorwać w MediaMarkcie za sto trzydzieści. A jak ogólnie jeszcze jej nie otwierałem, tutaj ogólnie też czekam, aż te wszystko sobie ogarnę w tym pokoju. A wszystkie półki już będą tak, jak być powinny zamontowane, wszystko sobie poprzekładam, to może wtedy tą figureczkę sobie wyjmę. Na razie jest w pudełku, a jeżeli na nagraniu to wyjdzie słabo, to postaram się jakieś osobne zdjęcie zrobić, jak to wygląda. Ale powiem wam tak, jak na figurkę właśnie te sto trzydzieści złotych, wygląda to naprawdę ok. Są jakieś detale, a szczegóły na twarzy też nie wyglądają tragicznie. A no Ubisoft mimo wszystko umie w te bardziej budżetowe figurki, one wyglądają spoko. No i naprawdę jestem zadowolony, że coś takiego się udało kupić. No i to było już tyle, jeżeli chodzi o growe nowości, a podsumowujące moje zakupy w październiku. Trochę dobra było, trochę tych premier było, co mnie mocno boli, boli moje finanse, ale trudno, jakoś muszę z tym żyć. A listopad zapowiada się o wiele spokojniej, dlatego też możliwe, że growe nowości w przyszłym miesiącu się nie pojawią.
Dopiero je połączę z growymi nowościami za grudzień. No ale jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Też mam nadzieję, że materiał się wam podobał. A ogólnie ta seria już jest ponad rok ciągnięta, co mnie naprawdę dziwi. Ale cały czas mi się to dobrze nagrywa, mam, mam nadzieję, że jako tako wam się dobrze ogląda. Możecie dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie. No a tak, w opisie tego materiału znajdziecie wszystkie linki do materiałów, do których was odsyłałem, również do moich socjalek, żeby być ze mną na bieżąco. No i to tyle. Trzymajcie się. Heja.